A tu się szykuje nasze śniadanie, normalnie jak piknik. Może być ciężko. Nie grymaszą, że zimna woda czy ciepła. Ale szybko idą.
Den, den murka besta.
<laughs> I pomost zrobiony, można sobie skakać dwa piętra. Zatrzymaliśmy się tutaj na takim mopie, można powiedzieć, parkingu przy trasie, bo wyjechaliśmy rano nie jedząc śniadania, więc teraz taka przerwa w trasie po prostu na śniadanie, a do pokonania mamy około pięćset kilometrów, więc też nie mało, więc lepiej sobie coś zjeść. A tu się szykuje nasze śniadanie, normalnie jak piknik. Takie śniadanie, o, to jest Sławka
Hot dog X X L.
Ej, jeszcze nie koniec.
śniadanie.
Jeszcze nie, jeszcze
Tak,
<laughs>
sałatka z raku, z raku.
wczoraj.
No, takie bułki sobie tam kupiliśmy w markecie. I tak na szybko każdy po bułeczce dostanie.
Taki malutki.
Co to jest? Co wy tu dajecie?
Z krewetkami.
Sałatka z krewetek.
A. A to nie dla mnie.
To jest...
<laughs>
To nie. <laughs> No i co?
No.
I te, tutaj masz tak, ogólnie.
A tak zobaczcie, wyglądają tutaj te parkingi. Taki chyba jeden z większych nawet parkingów, chociaż on za duży nie jest. O, tak się prezentuje. Są takie miejsca, widzicie, gdzie możecie sobie posiedzieć. Tutaj wjazd, tutaj już wyjazd, jest taka mała toaleta i to wszystko, jeśli chodzi o ten parking. Chwilę tu spędzimy, zjemy sobie śniadanie, no i ruszamy w dalszą trasę. Mamy sto pięćdziesiąt cztery kilometry do końca tutaj naszej podróży i naszego celu. Co do Szwecji i dróg w Szwecji, to zazwyczaj wyglądają one tak, jak tutaj widzicie. Oni mają, można powiedzieć, takie drogi trzypasmowe i ta droga trzypasmowa staje się raz jednopasmową drogą, tak jak teraz widzicie, a raz jest dwupasmowa, gdzie możecie ewentualnie tam kogoś wyprzedzić, ale tutaj wyprzedzanie, powiem wam, na takiej na przykład, tak jak teraz drodze mamy, gdzie by nie było tych barierek po środku, to praktycznie nie występuje. Tutaj wszyscy jadą bardzo, bardzo przepisowo. Aktywny tempomat z rozpoznawaniem znaków, to powiem wam, to jest mistrzostwo. Tu po prostu ustawiacie sobie tempomat i możecie tak przejechać trzysta kilometrów, bo tu wszyscy jadą, jak jest stówka, to wszyscy jadą stówkę. Jak jest osiemdziesiątka, to wszyscy jadą osiemdziesiąt, więc ten tempomat z rozpoznawaniem znaków i dostosowaniem prędkości do znaków jest tu naprawdę super rozwiązaniem. I nie ma tutaj też takich dróg, wiecie, pod kampera nawet patrząc, to nie ma tutaj E, takich dróg, gdzie rozwiniecie, nie wiem, sto czterdzieści kilometrów, bo jeszcze tutaj nie widziałem. Max to jest sto dziesięć, co widziałem, sto dwadzieścia kilometrów na autostradzie. Na takich drogach, jak tutaj widzicie, to jest sto kilometrów. Więc po Szwecji jeździ się wolno, można powiedzieć, ale tu się też jeździ płynnie. Tu nie ma raczej takich, wiecie, dużego ruchu, jak widzicie, tutaj nie ma ma- masy samochodów. To wszystko tutaj idzie w miarę płynnie i jakoś się jedzie, powiem wam. To nie jest tak, że jak się jedzie przepisowo, to, to długo czas schodzi, bo tu po prostu jedzie się płynnie. Tu też na tych drogach nie ma na przykład takiego czegoś, że jak jest kilka domków gdzieś tam przy drodze, to nagle się robi pięćdziesiątka albo sześćdziesiątka. Nie, tutaj najniższa prędkość na takiej drodze to jest około osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Zobaczcie, to jest to, jest to, o czym ja mówię. Patrzcie, mam aktywny tempomat włączony, ustawiony na osiemdziesiąt cztery tutaj, a mimo to jedziemy za tym autem i tutaj aktywny tempomat utrzymuje mi jego prędkość, więc jedziemy osiemdziesiątką. I tutaj każdy tak jeździ po prostu. Zbliżamy się już pomału do naszego miejsca docelowego. Zostało nam cztery kilometry. Jedziemy tutaj na taki camper park w mieście. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Co do pogody w Szwecji, no to proszę. dwadzieścia siedem stopni jest dzisiaj.
I słoneczko świeci.
<laughs> Tylko wiaterek wieje dosyć mocno chyba, tak mi się wydaje, bo trochę nam kamperem tu jak jechaliśmy, trochę nas zrzucało. Tutaj już troszkę inny też jest jakby pejzaż, krajobraz, bo powiem wam, że tak jak wjechaliśmy do Szwecji, to mieliśmy wrażenie, że normalnie cały czas jest albo las, albo jakieś jeziorko i znowu las, jezioro. Dużo lasów jest ogólnie, takie mieliśmy przeświadczenie. Tu jak już jesteśmy na tym zachodnim, powiedzmy, wybrzeżu Szwecji, wam później pokażę na mapach, gdzie my jesteśmy, to tutaj już troszkę to inaczej, jak widzicie, wygląda. Trochę więcej takich łąk, pól, trochę inaczej tutaj ta Szwecja już wygląda. No i słuchajcie, jesteśmy na miejscu. To jest taki kamper park w porcie. Ole kamperów tu stoi. <laughs> Kurczę. Jest wszystko obstawione po prostu. Ludzie stoją gdzie się da. Nawet tutaj widzę, że sobie stanęli. <laughs> Teraz bądźcie mądrzy i tu znajdźcie miejsce. Chyba może być ciężko na dwa kampery coś znaleźć. Patrzcie, tu już pozasłaniane, nic nigdzie się nie wiedzie. Full.
Jak widzieliście, wczoraj sobie przyjechaliśmy na ten camper park. Jak widzieliście, też mnóstwo ludzi tutaj jest, ledwo co sobie miejsce znaleźliśmy gdzieś tutaj na końcu pod takimi skałkami, bo to wybrzeże jest praktycznie całe usłane takimi właśnie skałami. Trochę też fajnie tutaj było, bo byliśmy od wiatru osłonięci, więc nam tak nie wiało. I dzisiaj zobaczcie, jaka pogoda też jest. Zapowiada się kolejny tutaj ciepły dzień w Szwecji. Powiem wam, że szukaliśmy trochę ochłodzenia po tych chorwackich opałach, a tu się okazuje, że tutaj też potrafi być gorąco. Jak widzieliście, wczoraj dwadzieścia siedem stopni tu mieliśmy. To, gdzie my teraz tutaj stoimy, to tak naprawdę nie jest camper park, tylko po prostu tyle ludzi przyjechało, że oni już tutaj na, w tej części tutaj nas ustawili. Tutaj jest bardziej taka część do trzymania łodzi z łodziami, taki, taki port można powiedzieć, bo właściwy camper park jest tam, po tamtej stronie, jak widzieliście wczoraj, jak przyjechaliśmy, tylko tam po prostu nie było samego e, miejsca. I tu jest taka bardzo ładna miejscowość, bo e, są, zobaczcie, takie podesty, jak tutaj widzicie za mną, tam pan wchodzi właśnie na górę, to zaraz też sobie wejdę. I takimi pomostami tutaj, takim można nabrzeżem można powiedzieć, można przejść sobie praktycznie do samego miasta. Jak się tutaj wszyscy obudzą, no to pewnie sobie zrobimy taką krótką wycieczkę, bo dzisiaj już stąd wyjeżdżamy, jedziemy zobaczyć kolejne tutaj ciekawe miejsce w Szwecji, gdzieś położone niedaleko. A teraz wezmę psa, to się przejdziemy tutaj właśnie tym pomostem tutaj na górę wejdziemy, to wam pokażę, jaki tu jest widok z góry. Weszliśmy na samą górę, podest tutaj jeszcze w tym miejscu jest niedokończony. Gdzieś tutaj pewnie w to właśnie miejsce będzie prowadził. Zobaczcie, jaki stąd jest widok. Tutaj macie ten camper park właśnie. Właściwy, my gdzieś tutaj stoimy. Tu port, o tych kamperów to widzę więcej w tym porcie stoi, nie? Sporo. No tu zobaczcie, jakie widoki. Takie wybrzeże skaliste bardzo. Same tylko takie skały, widzicie też. Wyspy to wyspy, a to skała tak naprawdę. Wystająca z wody. Tych wysepek to jest mnóstwo. Taka tutaj Szwecja. My jesteśmy, tak wiecie, jak ta, ta miejscowość się nazywa?
Nie, jak się nazywa?
Lis, coś tam, Lysekil czy coś takiego?
Skill.
Lysekil, tak. To jest bardziej tutaj, my jesteśmy teraz od strony Danii trochę, tak można powiedzieć. To wybrzeże tutaj, tak się prezentuje. O, tak to, no zachodnie wybrzeże, tak, dokładnie. To jest już Morze Północne, nie? To nie jest już Bałtyckie, to jest północne morze. A tutaj pierwsi śmiałkowie, zobaczcie się, normalnie Szwedzi się kąpią. Nie grymaszą, że zimna woda czy ciepła.
Tak,
Dla nich, dla nich to chyba teraz to w ogóle ciepłe lato, nie?
dwadzieścia. No, no teraz w tym tygodniu, tak to, to było zimno w ogóle w Szwecji.
No to jak my przyjeżdżamy, to zawsze jest pogoda, widzicie, patrzcie, zero chmurki.
No.
I tak ma być tutaj przez kilka dni, chociaż tam gdzieś tam deszczyk pewnie popada, bo tutaj też...
Burza ma być dzisiaj.
Dzisiaj nie, widziałem, że w czwartek ma miało coś padać, ale tutaj to się pogoda szybko też zmienia, wiecie, dzisiaj teraz świeci słońce, a po południu już może tutaj deszcz padać, więc... Wygląda tutaj wybrzeże już samo, jest takie zejście zrobione, trochę jak w Chorwacji, nie? Można tutaj sobie wskoczyć właśnie do wody. Idę zobaczyć, jaka czy jest ciepła ta woda. Trochę jest normalnie. Uuu. Ale śliskie. Uuu. No powiem ci, że jest rzeźka. <laughs> No jest chłodniejsza niż w Bałtyku. Skręca nogi, powiem ci, jak się tak wejdzie na pierwsze. O, tak to wygląda. No powiem wam, że rzeźka jest. Kasia, kąpiesz się?
No, ale może nie w tym miejscu, bo na
<laughs> Tu od razu, bez, tu od razu wskakujesz i bez zastanowienia.
Tu nie.
<laughs> Śniadanie zjedzone, jesteśmy już spakowani, praktycznie gotowi do drogi, bo zaraz stąd będziemy wyjeżdżać. Spędziliśmy tu jedną noc, to wam mówiłem. Bardzo przyjemne miejsce, ciche, spokojne, z widokiem na morze, jak dobrze sobie staniecie. Teraz, jak widzicie, też sporo ludzi wyjechało w ogóle. Patrzcie, tu nawet pan klapki zostawił, zapomniał sobie <laughs> zabrać. Może dlatego, że weekend, tak dużo ludzi było, może dlatego, że jest tutaj lipiec i w lipcu Szwedzi po prostu mają urlopy. Miejmy nadzieję, że na kolejnym miejscu będzie trochę mniej ludzi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A teraz idziemy się przejść tutaj tą taką, taką, takim deptakiem przy morzu. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Patrzcie, jak tutaj w Concordzie pan ma pod spodem jaki wózek, żeby dupką nie zahaczyć, tylko żeby go woziły te rolki. <laughs> Fajna sprawa.
No, a my idziemy w tamtym kierunku, to zobaczcie sobie zaraz, jak to wszystko wygląda. Jeszcze sporo tu ludzi jest, ale tu już by się teraz miejsca takie pojedyncze znalazły, wiecie, na tym kamper parku. Widzę, że się trochę przerzedziło. O, zobaczcie, jak to wygląda i będziemy tutaj takim pomostem teraz szli tutaj wzdłuż tego całego portu. Co?
Darek, wyścigi krabów.
Wyścigi krabów? A, no bo tutaj też widzieliśmy, że kraby łapią. I co, i do wody będą te kraby szły?
Chyba tak.
<laughs> No tutaj kraby można też łowić, jakbyście chcieli i spróbować, to można sobie połowić na e, nóżkę od kurczaka.
Nej, den...
<laughs>
O, poszedł jeden.
Ale szybko idą.
Den, den murka Westan.
<laughs> Jest, tamten wygrał.
Brawo!
No tutaj kraby można połowić. O, już w wodzie. Ale jak szybko do wody, nie? Wiedzą, że do wody trzeba iść. Uważaj, Paulina, bo pies idzie. A my tutaj będziemy sobie teraz szli tym pomostem. Jak widzicie, tam przejdziemy sobie wzdłuż tego portu całego. To jest dosyć długi kawałek. Te czerwone domki to są takie bardziej, wiecie co, komórki, ja bym je nazwał. Takie pomieszczenia trochę gospodarcze. To nie jest żaden tam domek, czy letniskowy, czy coś takiego. Tylko to takie bardziej jako chyba komórki dla tych, tutaj nie wiem, czy rybaków.
Pomieszczenia takie gospodarcze, nie?
No takie pomieszczenia gospodarcze po prostu. I tu jest taka fajna ścieżka, takim, możecie tą ścieżką praktycznie dojść do samego miasta. Tak to właśnie tutaj, zobaczcie, wygląda. Cały czas idziemy tym pomostem. Teraz przejdziemy trochę tutaj lądem i znowu kolejny pomost przed nami. A te domki czerwone cały czas się tutaj ciągną. Tam z tyłu to takie komórki trochę, można je nazwać takimi.
Zapraszamy do Szwecji. Tutaj goście przyjechali do Szwecji, są zachwyceni.
Ceni, tak.
Mają, dziękują nas, nas tak, że ich tu wzięliśmy.
<laughs> Ale zastanawiamy się nad tymi kamperami, czy patrzcie, bo jest taki wielki też tutaj parking, ale tu nie stoją żadne kampery, jak widzicie, a mogłyby.
<laughs> Codziennie, kurde.
Tak, stała? Stały dwa, no ale nie wiadomo, czy można, czy nie można.
Ale, ale założę się, założę się, że tam pisze, że nie można.
Nie można?
Tak mi się wydaje.
Może tak jak...
Aha. Zobaczcie, wszędzie są te, te komórki tutaj. Mnóstwo tego jest.
A tak jak, tak jak my stoimy na tamtym parkingu, to jest zakaz wjazdu osobówek znowu.
<laughs> No. A, no to bo tam jest typowo dla kamperów, nie? No ale widzisz, wszyscy tam praktycznie stoją. Wszędzie te skały się ciągnące i czerwone komórki.
Jak nie ma znaku, nie ma znaku, to może stawać. To nie ma znaku.
Czerwony to jest chyba w Szwecji też jakiś taki kolor, nie? Wszystkie dachy chyba...
No, dlatego, że to jest taka farba, którą wynaleźli, nie wiem, sto sto dwadzieścia lat temu na, na, na bazie wypłuczki z, z rudy miedzi. I ona bardzo dobrze konserwuje drzewo i ona jest, to jest wodna farba, nie ma żadnej chemii tam.
Aha.
Znaczy teraz już te nowe farby tam pewnie są jakieś chemiczne, ale no i ten zostało i tak wszystko malują tą farbą.
To są. Ale tak zostało im po prostu. Na czerwono wszystko w Szwecji.
To się nazywa y, Rot Ferry.
O, i tam zobaczcie, kolejny pomost się ciągnie, widzicie? Tam sobie możecie chodzić, spacerować. W Szwecji też jest tak, że nie, nie wszędzie da się stać kamperem. Patrzcie, tu kolejne zakazy. To nie jest tak, że wszędzie staniecie sobie, gdzie chcecie.
No nie.
Dlatego tak kamper parki są oblegane tutaj.
Ale mi się wydaje, że też może można stanąć, ale żebyś nie mógł, nie, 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 nie kampingował.
Nie, nie, myślę, że jak jest przekręcony, przekreślony kamper, to nie można, nie.
To nie można.
To jest tak jak w tym parkingu, gdy byliśmy w Sztokholmie, nie?
A no dokładnie, tak.
Tak, też mandacik później pewnie. Tu jest ładnie pokazane, nie?
Taka fajna w dolinie.
My jesteśmy tutaj, jak te czerwone domki, chyba, tutaj w tym miejscu.
Tak, dokładnie.
No i tu zobaczcie, się pomost ciągnie.
A idziemy na tą plażę i potem idziemy tutaj, tak, tu będzie taka fajna plaża, potem idziemy tu, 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 tu i tu i to się ciągnie dalej aż do miasta.
O, tu plaża będzie. I już do miasta. No w sumie tu już za, za tymi skałami jest miasto, nie? Też widać.
A tu jest ten słynny kościółek, nie?
Aha. Spoko. No, taka trasa tutaj. Tu były te czerwone domki w oddali. Tu przeszliśmy właśnie tym pomostem i tu kolejne się zaczynają pomosty. Idziecie sobie właśnie wzdłuż tej całej linii brzegowej. Naprawdę bardzo ładnie to wszystko tutaj wygląda. Jak jest u nas spacer wśród korony drzew, tak tutaj widzicie, macie spacer wzdłuż brzegu. A zobaczcie, co tutaj jest. Taki pomost zrobiony, można sobie skakać. Dwa piętra do skakania. O. Musi tu być głęboko, nie? Że tak wysoko. O, to z liny. A tam dzieciaki z góry skakają normalnie. Ale wieje.
A, bo tu z liny możesz się tak rozbujać na dole, z tego dolnego poziomu, ale chłopaki z górnego dają. No, skacze.
No patrz, skacze.
Takie maleństwo.
Uwaga. Leć.
Leci.
No.
No zesrałabym się.
O. <laughs>
To Monika też tak
O Jezus.
Kurczę, wysoko tu jest, nie?
O, odważny chłopak.
Nie wiem, ile to jest.
No i doszliśmy praktycznie tutaj na początek miasteczka. Tak to się tutaj prezentuje. Promenada, widzę, tutaj się jeszcze troszkę ciągnie. Ale tutaj widzicie kolejny port i tutaj takie miasteczko małe. Ciche, spokojne widzę. To nie jest coś na styl takich polskich miasteczek nadmorskich, nie? Bo tu nie ma tak jak w Polsce, że się coś tam dzieje i są?
Są, jest.
Jest, tylko musisz iść do centrum, to tam tak.
Tak, tak, są.
Do centrum.
To nie tak może jak w Polsce, no ale...
Tam pojedziemy do... Tam, gdzie my pojedziemy do Fjällbacka, to jest ostatni punkt, gdzie zaczepimy, to tam jest właśnie taka promenada.
Teraz.
Są, no podobnie jak w Chorwacji, ale może nie na taką skalę, <laughs> bo to wszystko jest malutkie, ale są.
Aha, no to... <laughs>
Są restauracje, kafeterie.
No, ale tutaj, to, bo teraz jesteśmy tak na początku, nie? Tego miasteczka, tam trzeba byłoby iść dalej, żeby dojść do centrum. No ale my już tutaj wracamy, bo musimy jechać już w kolejne miejsce, jedziemy teraz, nie?
No,
Nie musimy, chcemy.
No chcemy, no.
a to miasteczko Lysekil to jest bardziej w tamtą stronę, żeby zobaczyć to miasteczko, to trzeba po prostu iść do przodu i potem uderzyć w lewo.
Aha. W lewo.
No, ale to ja nie myślę, że, że będziemy to robić.
<laughs> Dobra, jeszcze miasteczka kolejne będą zaraz przed nami.
Dokładnie.
Tak więc my wracamy do kampera, no i zmieniamy tutaj lokalizację.
Jesteśmy już z powrotem po wycieczce, już tutaj praktycznie spakowani i wyjeżdżamy z kamperparku, jeszcze tylko serwis. Co do wody tutaj, nie wiem, czy w Szwecji tak na każdym jest, ale tutaj weźcie sobie takie przejściówki do podłączenia się, bo tu jest ten najmniejsza, najmniejszy taki gwint, więc też trzeba mieć te przejściówki. Do prądu też tak jak w Chorwacji, bo są, są normalne wtyczki tak jak u nas, ale czasem może się trafić tak jak teraz musiałem się podłączyć do prądu, to przez to C E E gniazdo, więc to i to warto ze sobą mieć. A my jeszcze tutaj wody tankujemy, serwis robimy, no i uciekamy w kolejne, mam nadzieję, ciekawe miejsce. Jedziemy jakieś czterdzieści kilometrów stąd. Przyjechaliśmy na serwis i tu serwis, zobaczcie, szara woda jest taka, nie wiem, brytwanna, <laughs> trzeba ją podsunąć po prostu pod kampera. Koło mnie wylot jest o tak nisko, że w sumie nic nie zrobię. Muszę najechać na klina, żeby sobie wodę z szalą zrzucić, a muszę zrzucić, bo powiem wam, że już chyba wożę ją trzeci dzień. Więc klina wyjmuję, najeżdżam trochę i będziemy zrzucać. Nie, tutaj jest to skonstruowane, no ale jakoś sobie trzeba radzić. O, na klina jak najechałem, to jest elegancko. Teraz można wodę tu wylać. Fuh. Sporo tej wody już miałem. Dobra, niech sobie zlatuje, robimy serwis i ruszamy w drogę.